Z Ewangelii według świętego Marka. Kamień, który odrzucili budujący, stał się kamieniem węgielnym. Te słowa, choć wprost odnoszą się do Pana Jezusa, odrzuconego przez ludzi, a będącego jednocześnie fundamentem Bożej świątyni, odnoszą się wielokrotnie także do człowieka. Ile razy w historii świata zdarzyło się, że ktoś bardzo konkretny został przez ludzi odrzucony, niedoceniony, zlekceważony, wyśmiany, skrytykowany, potraktowany niegodnie. Odebrano mu szansę, nadzieję, prawa. Tymczasem Bóg sprawiał, że ten konkretny człowiek, jeśli tylko odważył się nie sądzić, nie nienawidzić, stawał się kamieniem węgielnym czegoś zupełnie nowego i pięknego. I tak się też może wydarzyć w naszym życiu. Do zobaczenia jutro.